Lodówka Beko z technologią HarvestFresh ma system kontroli wilgotności i temperatury, dwa niezależne obiegi powietrza oraz cichy i energooszczędny silnik. Specjalna szuflada wykorzystuje światła L E D, które odtwarzają naturalny cykl światła dziennego. Takie warunki pozwalają utrzymać świeżość owoców i warzyw oraz na dłużej zachować ich wartości odżywcze. Szuflada EverFresh Plus pozwala ustawić optymalną wilgotność i temperaturę, aby stworzyć najlepsze warunki dla warzyw i owoców. Dzięki temu nawet po kilkunastu dniach sałata nadal wygląda świeżo, a marchewki nie tracą chrupkości. To mniej zmarnowanej żywności i pewność, że w lodówce wciąż czeka coś świeżego. Na sałatkę, kolację albo szybkie drugie śniadanie. System pełnego No Frost wykorzystuje dwa niezależne obiegi powietrza dla chłodziarki i zamrażarki. Dzięki temu utrzymuje odpowiednie warunki w każdej z komór. Zapobiega mieszaniu zapachów i pomaga dłużej zachować świeżość produktów. Komora Multizone oferuje pięć trybów pracy, które pozwalają zamienić zamrażarkę w chłodziarkę lub ustawić temperaturę idealną na przykład dla napojów, deserów czy świeżych warzyw. Możesz zwiększyć przestrzeń chłodzenia, wyłączyć nieużywaną część lub dostosować wnętrze do tego, czego akurat potrzebujesz. Silnik inwerterowy z wentylatorem B L D C działa cicho i zużywa mniej energii niż standardowe silniki stosowane w starszych lodówkach. Dzięki temu w lodówce panuje stała temperatura, a żywność dłużej zachowuje świeżość. Dzięki funkcji szybkiego mrożenia szybko zamrozisz świeże produkty, takie jak mięso czy warzywa. W tym czasie temperatura wewnątrz zamrażarki nie podnosi się, więc przechowywane wcześniej mrożonki są bezpieczne. Dowiedz się więcej na euro kropka com kropka p l.